Uczyń z nami cud, przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, z nami cud, przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Msza święta koncelebrowana, ja ofiaruję za zmarłą siostrę Alodię Sobolewską we mszy świętej gregoriańskiej. Ksiądz proboszcz modli się w intencji Władysławy, ksiądz Józef w intencji własnej. Rozpoczynając teraz Najświętszą Ofiarę, przeprośmy dobrego Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, Ty zawarłeś wszystkie nakazy świętego prawa w przykazaniu miłości Ciebie i bliźniego. Spraw, abyśmy, zachowując Twoje przykazania, zasłużyli na życie wieczne. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Księgi Ezdrasza. Ja, Ezdrasz, w czasie ofiary wieczornej wstałem z upokorzenia swego, w rozdartej szacie i płaszczu, padłem na kolana. Wyciągnąłem dłonie do Pana Boga mojego i rzekłem: Boże mój, bardzo się wstydzę, Boże mój, podnieś twarz do Ciebie, albowiem przestępstwa nasze urosły powyżej głowy, a wina nasza wzbiła się do nieba. Od dni ojców naszych aż do dziś dzień ciąży na nas wielka wina. My, królowie nasi, kapłani nasi, zostaliśmy wydani za nasze przestępstwa pod władzę królów tych krain, pod miecz, w niewolę, na zupełnie i na publiczne pośmiewisko, jak to jest dziś. A teraz zaledwie na chwilę przyszło zmiłowanie od Boga naszego Pana, przez to, że pozostawił nam garstkę ocalonych, że w swoim miejscu świętym dał nam schronienie, że Bóg nasz rozjaśnił oczy nasze i pozwolił nam w niewoli naszej trochę odetchnąć, bo przecież jesteśmy niewolnikami. Ale w niewoli naszej nie opuścił nas Bóg nasz, lecz dał nam znaleźć względy u królów perskich, pozwalając nam odżyć, byśmy mogli wznieść dom Boga naszego i odbudować jego ruiny, dając nam ostoję w Judzie i w Jerozolimie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan bardzo wielki, żyjący na wieki.
Pan bardzo wielki, żyjący na
wieki. Niech będzie błogosławiony Bóg, który żyje na wieki. I niech będzie błogosławione Jego Królestwo. To On karze i okazuje miłosierdzie, posyła do podziemnej otchłani. Pan bardzo wielki, żyjący na wieki. Wysławiajcie Go, synowie Izraela, wobec wszystkich narodów, wśród których was rozproszył i tam swoją wielkość wam okazywał.
Pan bardzo wielki, żyjący na wieki.
Wychwalajcie Go wobec wszelkiego stworzenia, gdyż On sam jest Panem i Bogiem naszym. On sam naszym Ojcem i Bogiem po wszystkie czasy.
Pan bardzo wielki, żyjący na wieki.
Pan bardzo wielki, żyjący na wieki.
On was karci za wasze nieprawości, lecz zmiłuje się nad wami wszystkimi i zgromadzi was pośród wszelkich narodów, wśród których zostaliście rozproszeni. Pan bardzo wielki, żyjący na wieki.
Pan bardzo wielki, żyjący na wieki.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.
Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Tobie, Panie.
Jezus zwołał 12, dał im moc i władzę nad wszystkimi złymi duchami oraz władzę leczenia chorób. I wysłał ich, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych. Mówił do nich: nie bierzcie nic na drogę, ani laski, ani torby podróżnej, ani chleba, ani pieniędzy. Nie miejcie też po dwie suknie. Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, pozostańcie tam i stamtąd będziecie wychodzić. Jeśli by was gdzieś nie przyjęli, wychodząc z tego miasta, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo przeciwko nim. Wyszli więc i chodzili po wsiach, głosząc Ewangelię i uzdrawiając wszędzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.
Ku Ojcu Miłosiernemu, który z miłością wsłuchuje się w nasze prośby, wznieśmy wołania z głębi naszych serc. Trwając w roku świętym, prosimy Cię, Ojcze, abyś wzmocnił wiarę Kościoła, pasterzy i wiernych świeckich, by wszystkim ludziom niósł orędzie zbawienia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Ojcze, abyś wlewał mądrość w serca i umysły rządzących światem, szczególnie naszą Ojczyzną, aby wszyscy żyjący w niej mogli cieszyć się wolnością i pokojem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy, Ojcze, abyś utwierdzał narzeczonych w cierpliwości i czystości, a małżonków w odpowiedzialności, by dochowali wierności złożonym ślubom. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyś udzielał darów Ducha Świętego wszystkim wpływającym na kształt naszej planety i jej zasobów, by kierowali się miłością i etyką życia społecznego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyś obdarzył wszelkim błogosławieństwem Władysławę. Ciebie prosimy.
Nas, Panie.
Prosimy Cię, Ojcze, abyś przyjął do Królestwa w niebie wszystkich naszych bliskich zmarłych, siostrę Alodię, i aby cieszyli się radością wieczną. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Ojcze, abyś uczył nas wzajemnej miłości, służby bliźniemu i przebaczania wzajemnych przewinień, byśmy wspólnie budowali Twoje Królestwo na ziemi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, Ty jesteś naszym Ojcem. Uwielbiamy Cię za wszystkie Twoje dzieła, pełne miłości i dobroci względem nas, Twoich dzieci. Tobie chwała po wszystkie wieki wieków.
Amen.
Jeden chleb, co zmienia się w Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jedno wino, co się krwią Chrystusa stało, co ku wielu winny tron pochodzi. Jak ten chleb, co złączy złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz w Kościele.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę
I chwałę.
a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie dary swojego ludu i spraw, aby w sakramencie Eucharystii otrzymał dobra, w które wierzy z całego serca. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie. Ty z miłości stworzyłeś człowieka, a gdy zasłużył na potępienie, odkupiłeś go w Twoim miłosierdziu przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając.
Święty, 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 Pan Bóg
Zastępów pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie.
Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym arcybiskupem Markiem, jego biskupami pomocniczymi oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o siostrze Alodii i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Marią, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, Piotrem i Pawłem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz,
O, któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie.
Ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo, i potęga i chwała na wieki.
Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z Tobą, pokój z Tobą.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo,
a będzie uzdrowiona dusza moja. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć I uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, dla Niemu chwała i cześć.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, udzielaj nieustannie pomocy wszystkim, których posiliłeś swoim sakramentem, abyśmy dzięki sprawowanym misteriom doznali skutków odkupienia w naszym życiu. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła się z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi stanie słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Aby nam stał Twymi Chrystusowi.
Módlmy się, Wszechmogący Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Prosimy Cię, wlej w serca nasze swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światło niechaj niechaj świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Warko łask, błagania wciąż płyną. No idź, idź, idź.
Przepuścił księdza.